Obiecana druga część odpowiedzi na Wasze komentarze. Miłego oglądania. Och, to jest fantastyczne pytanie. Pleśń na glinianej doniczce. Gdzie ja tutaj mam? Glinian, gliniana doniczka. Super pytanie. Tutaj akurat mam taką pod ręką mnie bez pleśni. To nie jest pleśń, tylko mm, wykwity wapienne. Jak się układa na przykład nową kostkę brukową, to też e, przez jakiś czas możecie zobaczyć takie białe osady. Jest to zupełnie naturalne. To jest specyfika tego materiału. Od wilgoci, wszystkie sole mineralne, yy, to coś jest składowym budulcem doniczki, wychodzi na wierzch od podlewania, od wilgoci. Dla niektórych jest to obrzydliwe, niektórzy się tym zachwycają, bo to nadaje wyjątkowego uroku charakteru takim doniczkom. Z ciekawości polecam Wam sprawdzić na Etsy, ile kosztują stare gliniane doniczki i jaką to ma wartość. Więc ja tutaj uwielbiam te takie wykwity i różne rzeczy. Tak nawet ostatnio myślałam, mam kilka glinianych doniczek niezagospodarowanych i myślałam, żeby postawić je w takim miejscu, by na nie jeszcze wszedł mech. Zobaczymy, spróbuję. Nie wiem kiedy, ale kiedyś. Czy używałam olejku neem, nem, nim, nem, nie wiem jak to <laughs> wymówić. Wiem o co chodzi. Jest to stosowane w Indiach, żeby odstraszać komary. Ale też sporo osób poleca do czyszczenia roślin, do mycia roślin. Zabezpiecza to przed chorobami grzybowymi i szkodnikami. Polecają. Ja jeszcze nie testowałam, nie sprawdzałam. Jeżeli... Ale kurz. Ja nie, jeszcze nie testowałam, ale e, będę. Będę próbowała, testowała. Sprawdzimy. Od czego ten przędziorek powstaje? No, <laughs> gratuluję, że u Ciebie jeszcze nie było i mam nadzieję, że tak pozostanie. Przędzio- był film, skąd się biorą e, szkodniki. Sprzyjającymi warunkami dla szkodników jest e, suche powietrze, ale wiecie co? Mm, Nawet jak podbijemy wilgotność powietrza w okresie jesienno-zimowym, gdy jest włączone ogrzewanie, powietrze szybciej przesycha, jest suche powietrze i podbijemy wilgotność, to i tak się pojawiają. To jest po prostu specyfika taka, że one wtedy zaczynają swoje większe żerowanie na roślinach. I tu pytanie, dlaczego zakładam, że może się u mnie pojawić? Już się pojawił. A zakładałam, że się pojawi z tego względu, że za oknem przy bloku są same chaszcze, wielkie drzewa. Często wieje, z wiatrem może to wpaść. Nagrałam film na temat tego, skąd pojawiają się, dlaczego się pojawiają szkodniki. Na ubraniu mogę to przynieść z ogrodu. Mam na balkonie kilka roślin i to też może przejść na rośliny domowe. Na ubraniu, ocierając się o rośliny na balkonie. No, pojawiły się tutaj właśnie Przy wyjściu na balkon ostatnio przędziorki. Dlaczego jesienią powinno zaprzestać się prysznicowania roślin? Chodzi o to, że jesienią jest zupełnie inne, są inne warunki w mieszkaniu, podłoże w doniczkach i tak bardzo wolno przesychają. Znaczy to zależy od warunków, od mieszkania, bo mi się wydaje, że przychodzi taki moment w roku zimą, że doniczki szybko przesychają, a później jest jakoś tak, że wolniej. To trzeba wyczuć. My musimy niestety w okresie jesienno-zimowym kontrolować, sprawdzać, w jakim tempie przesycha podłoże. Gdy prysznicujemy, to nawet jak zasłonimy doniczkę, podlewamy, to sporo wilgoci dostaje się tutaj do podłoża. Na mocno nasiąknięte podłoże wolniej przesycha, zacznie pojawiać się pleśń, roślina może gnić. Dlatego zaprzestajemy lepiej ściereczką i, i czyścić. Musicie to kontrolować, sprawdzić, bo y, u mnie wolniej przesycha podłoże, u kogoś będzie przesychało szybciej. Nie będzie to sprawiało jakiegoś większego problemu, jeżeli będziemy prysznicowali. Nie będzie różnicy między sezonem letnim a jesienno-zimowym, więc musicie to sprawdzić, przetestować. Czy mogę jeszcze przesadzić kwiatki? Jeżeli wychodzą korzenie przez dziurki od odpływu, to oczywiście tak. Jeżeli spróbujesz wyciągnąć roślinę, zobaczysz, że ma mocno splątane korzenie, to nie ma na co czekać, bo ten niby zimą, jesienią rośliny rosną wolniej, ale jeżeli przesadzimy, to nie będą bardziej się plątały, więc może śmiało przesadzić i wiosną też sprawdzić, jak tam system korzeniowy. Jeżeli wychodzą korzenie, to jak najbardziej, śmiało. Tylko nie podlewaj nawozem. I ostrożnie z podlewaniem. Czy teraz jest odpowiedni moment na obcięcie pędu i ukorzenianie, ukorzenianie monstery? Jeżeli Ci się nie spieszy, to poczekaj do wiosny, bo szybciej się ukorzeni w okresie wiosenno-letnim. A jeżeli już chcesz teraz pociąć, bo na przykład planujesz komuś dać w prezencie, to śmiało, możesz, tak, tylko że miej na uwadze to, że takie ukorzenianie, puszczanie korzeni będzie troszeczkę trwało dłużej i trzeba będzie się uzbroić w cierpliwość. O, reo meksykańskie się wyciąga. I tu mam taki właśnie przykład, takie drapaki postawiłam. Jak widzicie, też mocno się wyciągnęła, tak licho wygląda. Przez to, że stało w ciemnym miejscu, straciły kolor, bo wymagają podlania. Troszkę je przesuszyłam ostatnio. Przestawiłam w widniejsze miejsce i widzimy, że tutaj zaczęły puszczać odnóżki, zaczęła się zagęszczać. Po prostu to, co możemy zrobić też, to po prostu przyciąć te pędy, żeby były z kolankiem, węzłem, czyli takie, oho, już ułamałam standardowo, yy, takie zgrubienia miejsca po liściach, żeby było kilka. Ile to, no ciężko, kurczę, to zależy od pędu, no musicie się przyjrzeć, żeby było kilka takich węzłów, z dwa, trzy, które powinny się znaleźć pod wodą i yy, chwila, moment puści korzenie, bardzo szybko się ukorzenia. Ukorzeni się i dosadzić do doniczki i, i w ten sposób możemy zagęścić, no a jak tak się wyciągają, to wymagają znacznie więcej światła. Te postawiłam na górze i też troszeczkę przesuszone. Zaczęły się wyciągać.
Międzywęźla widzimy są krótkie, krótkie, długie, więc więcej światła i powinno być ok. Tracą również kolor, gdy brakuje im światła. Czarne plamy na liściach monstery. Ym, tutaj teraz no na pewno nie od zmarznięcia, nic takiego się nie stało, tylko od przelania. Często jest tak, bardzo dużo widzę, że teraz jest taki problem, moment znowu z monsterami, że kupujecie monstery w różnych marketach, ale nie tylko w marketach, bo ja ostatnio kupiłam w kwiaciarni i zaczęły wychodzić czarne plamy od przelania, od za dużej ilości wilgoci w korzeniach. Gdy kupicie monsterę nową, to wstrzymajcie się z podlaniem do momentu, aż podłoże w środku doniczki niemalże przeschnie i dopiero wtedy możecie wyciągnąć roślinę, sprawdzić, jak wyglądają korzenie, czy nie są brązowe, maślące się. No i wtedy już będziecie wiedzieli, co, jak postępować. Film na ten temat nagrałam, jak ratować przelaną monsterę. Może być również tak, że się okaże, że tam za wiele nie dzieje się w korzeniach i wystarczy ją po prostu przesadzić w nowe podłoże I, i czekać, uzbroić się w cierpliwość, roślina sama się ustabilizuje. Storczyk od półtora miesiąca, e, od tygodnia gubi kwiaty. Nagrałam na ten temat film, dlaczego tak się dzieje, że storczyki zrzucają kwiaty. Musimy mieć też na uwadze to, że ostatnio warunki za oknem bardzo drastycznie się zmieniły w krótkim czasie. Były dni upalne, powietrze, wilgotność powietrza tutaj mi wskazywało, że było około czterdzieści procent, a na następny dzień było znacznie chłodniej na zewnątrz i było osiemdziesiąt procent wilgotności, co miało wpływ to, co działo się za oknem, więc musimy mieć na uwadze te zmiany, więc to mogło tutaj podziałać. Nie wiem, co więcej mogłoby się wydarzyć, bo po tym opisie ciężko stwierdzić. Na pewno warto sprawdzić, co się dzieje w korzeniach. Wyciągnęłabym z doniczki i sprawdziła, czy wszystko z korzeniami jest w porządku. Jeżeli coś gnije, to może być, najprawdopodobniej jest to przyczyną tego, że roślina zrzuciła kwiaty. Czy roślina bez nawozu sobie poradzi? Chodzi tutaj o pileę. Pileę uprawiamy w małych doniczkach i dosyć często je przesadzamy, bo szybko zarastają doniczki, więc sama wymiana podłoża jest ok, ale jednak warto je nawozić, bo lubią nawożenie. Poradzi sobie, tylko że będzie rosła wolniej i liście będą niezbyt duże. Tutaj chodzi o zamiokulkasa. Stała w osłonce z wodą, zaczęły żółknąć liście. Usunąć, bo już raczej z nich nic nie będzie. One dosyć szybko żółkną, gdy są przelane i pewnie same zaraz odpadną. Czy wymienić podłoże i poczekać, e, aż będzie sucha? W przypadku przelania ja bym wymieniła podłoże, sprawdziła, co się dzieje z korzeniami, czy czasem coś tam nie gnije, bo korzenie zamiokulkasa, bulwy są wrażliwe na przelanie i dosyć szybko gniją, gdy za dużo było wilgoci. I tak, podłoże powinno być przepuszczalne. No i oczywiście podlewać mnie intensywnie wtedy, kiedy podłoże zupełnie przeschnie. Jak rozmnożyć fikusa Benjamina? O, tu mi żyworódka wpadła nawet. Potrzebujemy pobrać sadzonkę taką zdrewniałą z kilkoma listkami. Listki dolne obrywamy, zostawiamy na górze dwa trzy liście. I takich miejsc po liściach powinny być, powinno być dwa trzy co najmniej. To powinno znaleźć się w wodzie i zacznie sadzonka puszczać korzenie. Musimy się uzbroić w cierpliwość, widne miejsce, niepełne słońce. Cierpliwość, wymiana wody, żeby się nie zrobiła taka zielona jak tutaj.
W tygodniu to wsadzę. I tak, no najlepiej to zrobić z wiosną, bo teraz będzie znacznie wolniej się ukorzeniało i jest jednak spora szansa, że w przypadku fikusa takie sadzonki nam zgniją, a się nie ukorzenią. Wystarczy po prostu pobrać taką zdrewniałą sadzonkę, twardą, sztywną. Kilka liści, zostawiamy dwa, trzy, resztę usuwamy do wody. Temat na czasie, powrót roślin domowych z tarasu do domu. Dokładniej obejrzyjcie spód liścia, całe liście, łodygi, podłoże, ranty doniczki, czy coś po tym nie chodzi. Jeżeli coś się dzieje, no to już pewnie wiecie, co, jak postępować. Opryski, mycie yy, i na pewno bym zrobiła też izolację takich roślin świeżo wprowadzonych do domu, z dala od innych roślin domowych, które stały bez wynoszenia, żeby ewentualne szkodniki, które znalazły się w doniczce, których nie zauważyliśmy, nie przeszły na pozostałe rośliny. Izolujemy na jakiś czas, na dwa tygodnie. Tak bym tutaj dwa tygodnie, myślę, że to jest taki wystarczający czas, żeby się zorientować, czy coś jest, czy, czy, czy nie ma, czy, czy tam nam nic złego nie żeruje na roślinach. I po prostu obserwować, dokładnie obejrzeć, żeby nie wnieść. I jest spora szansa, że jeżeli były rośliny wystawione do ogrodu, to może w ziemi y, żerować opuchlak. Wtedy liście są nadgryzione i na pewno to łatwo zauważycie, że pojawiły się dziury w liściach, takie sporawe. Trzykrotka po przesadzeniu straciła kolor, włoski na liściach. Tak się dzieje z trzykrotkami, gdy brakuje im wilgoci. Mogło być też tak, to już nie wiem, tutaj nie mam większej informa- więcej informacji na ten temat. Mogło być tak, że została przelana. Sprawdź to proszę, czy podłoże szybko przesycha, czy wolniej. Jeżeli jest suche podłoże, roślina straciła kolor i włoski, jędrność, to mogła zostać przesuszona, potrzebuje więcej wilgoci, więc regularnie podlewaj wodą miękką, tak żeby rośliny nie przesuszyć, zupełnie nie przesuszyć podłoża, ale też żeby nie było zbyt mokre, bo od nadmiaru też może roślina marnieć. Zadajecie mi często takie pytania, na które nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć, bo nie mam szklanej kuli, bez większych informacji, dokładnego opisu. Ciężko jest stwierdzić, no tak jakbyście poszli do lekarza i powiedzieli, boli Was głowa. No może wiele się dziać, więc żeby tutaj zdiagnozować, potrzebowałabym większe, większy opis, gdzie roślina stoi, jak jest podlewana, jaką wodą, czy roślina została dokładnie obejrzana, spód liścia, podłoże, kiedy podlewa się, czy, czy podłoże jest jeszcze mokre, czy jak zupełnie przeschnie, jakie to jest podłoże, czy nawoziliście ostatnio, czy może była przesadzana, przecinana. No trzeba troszeczkę więcej napisać na temat rośliny, żeby można było wiadomo, żeby było można określić, co się dzieje i, i co dalej zrobić z taką rośliną. Jeszcze wam, powiem Wam taką ciekawostkę. Zauważyłam to wielokrotnie, że jak pokazuję Wam rośliny we vlogach, w jakichś aktualizacjach, że coś u mnie super rośnie, że się poprawiło, to mija kilka dni i pojawia się problem. Różne, różne problemy. Ostatnio zachwalałam wilczomlecza lśniącego, no i pojawił się na nim przędziorek. Więc chyba <laughs> przestanę Wam pokazywać zdrowe rośliny, tylko te schorowane i ich aktualizacje, jak sobie radzą i jak je ratuje, czy, czy się coś poprawia, czy nie.
Takie ciekawe spostrzeżenie, nie wiem dlaczego tak się dzieje. Zadajecie mi bardzo dużo pytań, bardzo dużo komentarzy pojawia się pod filmami. Bardzo Wam dziękuję. No, miejcie proszę na uwadze to, że nie jestem w stanie tak Wam wszystkim odpisywać natychmiastowo. Staram się, będę pracowała nad tym. Pod filmami pojawia się również sporo pytań, takich roślinnych pytań, na które odpowiedzi znajdziecie w filmach poradnikowych. Po to dla Was je nagrywam, żebyście znaleźli szybko odpowiedź, krótko, zwięźle na temat. Tak staram się nagrywać. Szanuję Wasz czas. I teraz właśnie mi się przypomniało przed chwilą dodatkowe pytanie. Dostałam prośbę o nagranie kolejnego filmu o oplątwach. Dwie rzeczy, które mogę dopowiedzieć do filmu poradnikowego o oplątwach, to co zauważyłam. Moczenie w deszczówce na całą noc. Zostawiam w deszczówce. Super się regenerują. Uwaga od jednego widza. Ja takiej informacji nigdzie nie znalazłam, nie wyczytałam. Oplątwy powinno się stawiać, gdy je moczymy i przynosimy z powrotem na ich miejsce, to powinny stać w tym samym miejscu, tak samo powinny być ułożone, leżeć jak leżały wcześniej. Wtedy rosną szybciej, a gdy zaczynamy je przestawiać, nimi obracać, to ich wzrost jest zahamowany. I moczenie w deszczów, deszczówce jest super, zraszanie mi tutaj wiele nie pomaga, tylko moczenie. I tyle takich dodatkowych informacji z oplątw. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny i do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam.